Skąd się tyle we mnie życia brało, no nie, nie wiem, no. Czasem mówią, że to przeznaczenie, a czasem urodzi się ktoś już taki.
Mamy dzisiaj kawał literatury do posłuchania, najlepszej literatury z dwudziestego wieku, z drugiej połowy dwudziestego wieku. To jest powieść Kamień na kamieniu Wiesława Myśliwskiego. Jedna z najlepszych powieści w drugiej połowie dwudziestego wieku polskich powieści. Te fragmenty, które dzisiaj usłyszymy, to jest zupełnie ponadczasowe i można powiedzieć, że dedykuję to Polakom wyrzuconym na zakręcie dziejowym. To znaczy bohaterem jest człowiek, którego leciutko wyrzuciło na zakręcie. To trafia do wszystkich, bo po spektaklu często przychodzą do mnie ludzie i mówią, że opowiedziałem im historię albo wujka, albo dziadka, w zależności od wieku. To są po prostu ludzie, którzy borykali się z życiem od wojny do, do dwudziestego pierwszego wieku.
Ale nie ma się co dziwić, bo szpaki najlepiej się z rana łapie i w niedzielę, bo wygłodniałe po nocy i cisza w polach.
Wynosimy refleksję, ale najpierw widzimy siebie troszeczkę w zwierciadle, bo jeżeli ludzie mówią, że opowiedziałem im historię kogoś bliskiego, to znaczy, że takie postaci są na co dzień wśród nas. I w tej sytuacji możemy zobaczyć tego bohatera, który jest tak bliski nam, że nawet możemy się trochę pośmiać z naszych słabości, z naszej filozofii. Potem dopiero przychodzi refleksja. To jest przede wszystkim opowieść o wsi i o Polaku zakorzenionym na roli, jak gdyby z przymrużeniem oka. Jego perypetie są na pewno opowiedziane z poczuciem humoru.
Wszystko się na siebie pcha i będzie się jeszcze gorzej pchało, a ty siej len. Len przynajmniej płaci.